Dzisiaj, kochani moi, słów kilka o przyciąganiu podobieństw, ale i różnic. W prawie przyciągania, które czasami nazywa się też zasadą lustra, istnieje coś takiego, że podobne przyciąga podobne. Oznacza to, że jeśli na przykład ktoś doświadcza agresji ze strony innej osoby, to najczęściej mówi się o tym, że no tak, pewnie ty też masz w sobie ukrytą agresję. Jest w tym dużo prawdy, ponieważ oczywiście przyciągamy tylko to, co mamy w sobie. Natomiast warto tutaj pamiętać, że przyciągamy też lękiem. E, czyli ktoś, kto przyciąga agresora, wcale nie musi być agresywny. Możliwości są oczywiście dwie, czyli to jakby jedno nie wyklucza drugiego. Warto tu pamiętać, że czasem po prostu stłumiliśmy jakąś złość, nie pamiętamy o niej, ponieważ mocno ją gdzieś tam upchnęliśmy kolanem, no i potem jesteśmy zdziwieni, no ale dlaczego doświadczam agresji, skoro we mnie agresji nie ma? Czasem jest. Czasem natomiast można by powiedzieć, że praktycznie jej nie ma, ponieważ człowiek wyrzucił tę agresję z siebie, czy tę złość bardzo, bardzo mocno, bardzo mocno wyparł. I wówczas zamiast złości odczuwa lęk i tym lękiem przyciąga właśnie to, czego się boi. Lęk jest taką bardzo ciekawą emocją, emocją, która ma ogromnie silne działanie. Lęk rzeczywiście jest w stanie przyciągnąć do nas jak magnes to wszystko, czego się boimy, dlatego warto świadomie rezygnować z lęku, świadomie pracować w taki sposób, żeby tego lęku nie doświadczać. Oczywiście metod jest sporo, nie będę tutaj teraz o nich mówić, natomiast warto do tego zajrzeć, jeśli ktoś oczywiście ma problem z lękiem, ponieważ no, to jest coś, co jakby zakłóca nasze przyciąganie. Jeśli świadomie pracujemy z prawem przyciągania, to tworzymy, kreujemy obrazy, myśli, wizje takie, które są dla nas przyjemne, dobre, czyli kreujemy to, czego chcielibyśmy doświadczyć. Lęk bardzo mocno nam tutaj wchodzi w paradę, tak, ponieważ rozbija te wszystkie pozytywne wzorce, i tworzy, czy też e, przyciąga do nas to wszystko, czego właśnie nie chcemy. Dlatego proszę, nie lekceważcie lęku, jeśli on się pojawia, po prostu go uwalniajcie. Tak jak powiedziałam, metod jest dużo, tutaj z tym nie będziecie mieli problemu. Warto tylko zauważyć i dać temu uwagę. W prawie przyciągania czasami jest taka odwrotność. Przyciągamy trochę tak jak magnes. Minus przyciąga plus, plus przyciąga minus. Na przykład często się mówi, że kat przyciąga ofiarę. I tu jest bardzo dużo racji, ponieważ w jakiś taki sposób podświadomy w takich relacjach dobierają się właśnie ludzie o przeciwstawnym podejściu do życia, czyli ktoś na przykład, kto właśnie jest agresywny, czyli ma taki w sobie archetyp kata i z drugiej strony jest osoba, która przyjmuje tę przemoc na siebie, tak, czyli ofiara. Oczywiście to tu też można by się doszukać bardzo głęboko stłumionej agresji, której ofiara tak bardzo nie lubiła, że ją gdzieś tam wypchnęła pod dywan. Zwróćcie uwagę, że kiedy czasami ktoś przekroczy granicę, to nagle ofiara <laughs> zaczyna atakować w sposób niesłychanie taki ostry, agresywny swojego kata. No właśnie, jakby otwiera tę szufladę, w której upchnęła wszystkie stłumione uczucia i cała ta złość, cała ta agresja wylewa się na zewnątrz, no na tego, który jakby to wszystko spowodował. Natomiast pamiętajcie o tych przeciwieństwach, bo one też istnieją. Zwróćcie uwagę, że dawca przyciąga biorcę, biorca przyciąga dawcę, no właśnie, ofiara kata, kat ofiarę. W pewien sposób dobieramy się tak po to, żeby nauczyć się pewnych lekcji, żeby doświadczyć czegoś, co pozwoli nam wyjść z tej określonej szufladki, z tego określonego wzorca, który tak naprawdę nam nie służy. Żaden wzorzec nam nie służy, ani bycie katem, ani bycie ofiarą. Tutaj bardzo ważna informacja. Używam takich słów, które są oczywiście eufemizmami, no to jest uproszczenie. Pamiętajcie, że człowiek, który nawet nosi w sobie taki archetyp i ten archetyp gdzieś tam y, często y, dochodzi do głosu poprzez rozmaite wzorce, y, to człowiek nie jest wzorcem. Człowiek jest człowiekiem. Jest piękną, pełną światła i miłości istotą. I to jest trochę tak, że nawet jeśli ktoś ma, załóżmy, wzorce ofiary w sobie, to poza tym może być cudowną osobą, przemiłą, sympatyczną, uśmiechniętą, inteligentną, piękną zewnętrznie i wewnętrznie. Pamiętajcie o tym. To ogromnie ważne, ponieważ kiedy zaczynamy tak właśnie informacyjnie, psychologicznie trochę poruszać się w tych archetypach, w tych wzorcach, To ludzie bardzo często utożsamiają się z tym wzorcem i potem sobie myślą, jestem ofiarą, jestem katem, jestem dawcą, jestem biorcą i zapominają, że przede wszystkim są człowiekiem, mają w sobie tylko jakiś wzorzec, który można uzdrowić. Każdy wzorzec można zmienić, jeśli poświęcimy mu y, uwagę. Y, Każdy wzorzec z czegoś się bierze, bierze się z jakichś doświadczeń z dzieciństwa, z minionego czasu, ale też każdy wzorzec jest tak naprawdę tylko ścieżką taką neuronową, którą można bardzo ładnie, bardzo plastycznie ukształtować zgodnie ze swoimi oczekiwaniami. To tylko trochę pracy, no i oczywiście trzeba wiedzieć, jakich technik do tego użyć, ale podobnie jak z lękiem, to można uzdrowić. Warto o tym pamiętać i nie warto, powtórzę, utożsamiać się z tym wzorcem. Przyjmijcie, że wzorzec jest jak ubranie, które zakładacie na siebie. Chodzicie w nim czasami bardzo długo, pomimo że jest ciasny, niewygodny i wpija się w ciało. W którymś momencie warto je zdjąć i ubrać coś, w czym będziecie czuli się lepiej. Po prostu tak. Natomiast zwróćcie uwagę, że pod tym ubraniem, czy też w tym ubraniu jest człowiek. Piękny człowiek, piękna, kochająca, pełna miłości i światła istota, która naprawdę ma mnóstwo fantastycznych zalet. Pamiętajcie o tym, nie utożsamiajcie się ze swoimi negatywnymi wzorcami. Przyjmijcie tylko, że są to rzeczy, które po prostu Wam przeszkadzają w życiu i warto z tego powodu przede wszystkim je zmienić, żeby Wasze życie stało się piękniejsze, bardziej komfortowe, żeby było Wam lepiej żyć, tak po prostu.